W czym, w czym mogę pomóc, synu?
Wypisać się chciałem.
Wypisać?
No wypisać, wypisać.
Skąd?
No, ze wszystkich subskrypcji, co mam tutaj na cmentarzu.
Ale co rozumiesz przez subskrypcję?
No niech ksiądz nie kręci. Rozporządzenie o ochronie danych osobowych jest. Nie przestrzegacie tego w ogóle. Imiona, nazwiska, daty urodzenia, zdjęcia na nagrobkach, wszystko jest. Moglibyście chociaż jakieś filtry na te nagrobki nałożyć. Wie ksiądz, w jak dużą ilość danych osobowych ja wszedłem w posiadanie, idąc tutaj do księdza? A poza tym Nowakowie, to oni wcale nie zginęli śmiercią tragiczną. Tam o, było. Zresztą oni dalej piją. Hmm?
Ale ja nie bardzo rozumiem, co masz na myśli.
Się ksiądz nie kłopocze z tym guziczkiem od alarmu. Kabel przegryzłem, bo szedł koło mojej skrzynki i mi z Wi-Fi interferował. No, kara będzie. dwadzieścia milionów euro dla parafii.
Ale to się może jakoś dogadamy. Mówiłeś, że chciałeś się wypisać?
Z kwiatów i ze zniczy.
Czemu?
No bo ja się nie zapisywałem na to. Co chwilę dostaję jakieś gówno kolorowe cieknące, a od patrzenia w płomień to, to w gacie co wieczór szczam. Znaczy, z tych kwiatów to nawet się nie muszę wypisywać, bo i tak zaraz ukradną. Ale znicze to musisz mi załatwić takie, żebym mógł sobie nacisnąć tam guziczek, że ja nie chcę.
Bardzo bym chciał ci pomóc, synu, ale ja nie wiem, czy takie znicze w ogóle istnieją.
To artykuł siedemnasty RODO.
Y, artykuł siedemnasty RODO.
Wie ksiądz, co to jest?
No nie wiem.
No właśnie. To jest prawo do bycia zapomnianym.
Ale to znaczy, że co, mam ci nagrobek skasować?
Od razu skasować. Chcesz mi zabrać jedyny dokument tożsamości? Przecież ja twoim autem co wieczór na stację benzynową jeżdżę na hot dogi.
Ale ja nie mam auta. Ale to auto księdza Ludwika. No dobrze, to może spróbujemy z, z filtrami?
Nie, to dobre do lekarza albo do jakiegoś urzędu. Tam i tak wszystkie dane są wywalone na ladzie, że każdy sobie może zobaczyć.
To może przeniosę cię na inny cmentarz.
A jak wytłumaczysz ekshumację i migrację między domenami? Zrobimy tak. Kupisz taki stojak na ulotki. Taki, taki statyw, taki wiesz. Zamiast ulotek wstawisz tam umowy powierzenia przetworzenia danych osobowych. I postawisz to przed wejściem na cmentarz. Każdy, kto będzie wchodził na cmentarz, będzie musiał sobie pobrać, przeczytać, podpisać i może wejść. Proste.
No ale to nikt nie podpisze. No ale to cmentarz będzie pusty, nikt nie będzie chciał tu przychodzić.
Ale będziesz zgodny z RODO.